Pani Ania Korbela. Tę nagrodę otrzymuje pani magister Żaneta Rzepczyk z Uniwersytetu imieniem Adama Mickiewicza, proszę Państwa, za pracę magisterską Patent Europejski, a patent europejski o jednolitym skutku. Sądzę, że zwłaszcza tą tematyką będzie zainteresowana pani minister Hęclewska ze względu na dużą rolę Ministerstwa Gospodarki w tej nowej instytucji prawnej. Promotorem pracy była pani profesor Aurelia Nowicka. A proszę Państwa, dodam jeszcze dodatkową ciekawostkę, mianowicie, że pani Żaneta Rzepczyk będzie jeszcze laureatem w konkursie w kategorii informacja medialna. Bardzo serdecznie dziękuję dla pani prezes również za ufundowanie tej nagrody. Zapraszam.